Witam bardzo serdecznie w nowej odsłonie Grania o punkty. Jak Państwo zauważyli, dzisiaj mamy inną formułę tym razem. Dzisiaj będzie wyjątkowo inaczej w programie. I dlatego wyświetlamy konkurs specjalny dla Państwa. Witam bardzo serdecznie. Tym razem będzie raz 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 raz. W jackpocie będzie dziesięć tysięcy punktów, a na kole, które teraz się pojawia, znowu będzie koło fortuny, a nagrody to są punkty. Pozwolimy nieco wyświetlić. Wow! Nowa grafika. Pierwszy konkurs jest, grafika nowa jest z nami. Ale takie wyświetlanie trochę inaczej będzie zrobione, aby wziąć udział w konkursie. Aby wziąć udział w konkursie, trzeba w trakcie programu stawiamy konkurs interaktywny, do którego możesz się zgłosić, pisać odpowiedź na czacie. Za odpowiedź jest darmowy. Nie każda łączy z naszym studiem. Trzeba odpowiedzieć we właściwym momencie. Nagrody to są punkty. Pamiętaj, że nie płacisz. Trzeba odpowiedzieć jak najszybciej na czacie. A nagrody to są punkty. Mam nadzieję, że już ktoś wie w tym konkursie. I już wiadomo. Nowa grafika jest. W tym konkursie dziesięć tysięcy punktów w jackpocie. Mam nadzieję, że ta grafika się spodoba.
I jeszcze raz kręcę. dwieście pięćdziesiąt punktów dodajemy. Czyli dziesięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt punktów teraz gwarantowane. Jakieś przybliżenie konkursowe. I przybliżamy teraz konkurs na chwilę. I uwaga, koniec konkursu. I proszę o kamerę normalną. No to kto w takim razie? A zatem zmieniamy konkurs. Teraz w szafie na M. Ta sama kwota zostanie punktowa. Na M będzie. Tak samo koniec konkursu, zostanie mało czasu i kręcę dalej. Wow, pięć tysięcy, dobra, wpisuję. piętnaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt punktów. Ale uwaga, mam złą informację, że kończymy program. Kończymy program.
Ważny komunikat. Koniec programu. I ostatni raz dzisiaj kręcę kołem. pięćset dodajemy. I to koło niepotrzebne już. No to kto w takim razie? I uwaga, tryb fast teraz uruchamiamy. No to kto w takim razie? No i co? Na dzisiaj to było na tyle. I następny program jutro o osiemnastej na podsumowanie grania o punkty. Ja Wam bardzo dziękuję za dzisiejszy program. I mam nadzieję, że się z Wami spotkam jutro o osiemnastej. To te konkursy będziemy podsumować wszystko. I mam nadzieję, że w tym programie, mam nadzieję, że się Wam spodobał. No i dzięki temu, że jestem z Was dumny, nowa grafika była, bardzo się cieszę. A teraz już bardzo dziękuję. Trzymajcie się tym razem i widzimy się już jutro o osiemnastej na program Granie Punkty. Trzymajcie się, do zobaczenia.